Hej, hej, siemanko, jestem Topolo i dzisiaj pokażę wam sposób na Tempest Golema, ostatniego bossa DLC do Minecraft Dungeons, oczywiście Howling Peaks, także zapraszam! Oczywiście pewnie większość z was wie, że Tempest Golem to jest ostatni bossik naszego nowego DLC Howling Peaks, który znajduje się w Sanktuarium Wichrów. Oczywiście wchodzimy sobie do tego sanktuarium, wybierzemy sobie jakiś poziom trudności, może być Apokalipsa plus 15, byle tylko, żebyśmy sobie mogli sprawdzić, jak tego bossa pokonać, a tak naprawdę chciałem wam pokazać, jak sprawnie przejść bez żadnych trudności, bo ten bossik okazuje się być dosyć problematyczny, a troszeczkę bardziej problematyczny od pozostałych bossów. Nie jest to zwykłe tankowanie, bezmyślnie podchodzenie do bossa i uruchamianie, odpalanie się na fulla. Niestety nie, co wam przedstawię za chwileczkę. Tutaj nie będę przechodzić całej misji, bo robiliśmy to już 1000 razy. Tak naprawdę przejdę już do sedna sprawy, aż do momentu, w którym staniemy przed bossem. Także robię małe cięcie i widzimy się przy bossie. Dobra, i właśnie jesteśmy w komnacie z naszym Tempest Golemem, który aktualnie śpi. W momencie kliknięcia tego przycisku budzimy tego golema i wtedy zaczynają się dziać różne rzeczy. Zwróćcie uwagę, że ta komnata jest podzielona na dwa segmenty, które są właśnie takimi kwadratami wyłożonymi. Po lewej stronie jest taka kolumna z różnymi tutaj gemami, z takimi znaczkami, które są dosyć kluczowe i po prawej stronie jest to samo. Także zwróćcie uwagę, jak my to robimy, jak to działa. Klikamy. I teraz tak, standardowo podchodzimy do bossa i staramy się go ubijać, prawda? W tym przypadku, zobaczcie, zostajemy automatycznie odepchnięci w ten oto sposób. Także nie podchodźcie, niepotrzebnie tracicie wasze życie i wasze potionki. Także kluczowym w tej taktyce jest to, żeby wykonywać po kolei właśnie te pilary tutaj po lewej stronie. Ja to nazywam pilar, ale to tak naprawdę jest jakaś kolumna. I zobaczcie na to. W momencie, w którym jesteśmy w obrębie tego kwadratu, tego płomienia, czy światła, czy czegokolwiek, zobaczcie te gemy, te runy schodzą, wygasają, które są na tym pilarze. I w momencie, w którym wygaśnie każda runa wygaśnie z tej kolumny, atakujemy od razu bossa, bo zwróćcie uwagę, że w tym momencie on się nam otwiera i jego serce jest wrażliwe na atakowanie. Zwróćcie, patrzcie na to.
Pyk. W momencie, w którym wam się uda zrobić to za pierwszym razem, to gratulacje. Jak dla mnie na Apokalipsie plus 15 muszę mieć jeszcze podejście numer 2 i takowe też wykonuję. I od nowa robimy to samo, czyli w tym przypadku ja sobie zaczynam od prawej strony, staram się nie zginąć, no i czekam, aż te runy wygasną. Zobaczcie na to. Wystarczy tutaj stać i tak naprawdę jakbyśmy to wchłaniali energię, złą energię czy dobrą energię z tych run na siebie i w końcu te runy przepadają, otwierając w tym momencie bossa i jego serce i w tym momencie atakujemy już bossa do końca. Czy damy radę? A jeszcze nie! A tak mało brakowało. Także to jest dosyć ciekawe, jak dla mnie bombastyczny boss. W końcu mamy jakieś wyzwanie. Nie tylko puste atakowanie i liczenie na szczęście i po prostu wyczekiwanie tego momentu, w którym w końcu boss padnie. Tu musimy się troszeczkę namęczyć, natrudzić, poznać taktykę i technikę, jak to zrobić. Nie jest to jakoś specjalnie trudne, no na wyższych levelach sprawia spore kłopoty, nie ukrywam. Ale zobaczcie, golem znów odkrył swoje serducho i w tym momencie kończymy temat i bossa mamy ubitego, także tak by wyglądała taktyka, cała tutaj trudność właśnie polega na tym, żeby skupić się na tych dwóch kolumnach, bo jest to niezbędne, żeby ten golem w końcu się otworzył. Bez tego nie ma opcji, żeby go pokonać, chyba że macie jakiś specjalny unikat, którym nawalacie w bossa tak naprawdę z odległości, chyba że jest was czwórka, to wtedy ma to sens. Walę sobie te TNT, bo sobie zaraz krzywdę zrobię. Nie lubię mieć na głowie nic wybuchowego, żeby nie było. I tyle. Taki krótki odcineczek z taktyką na tego bossa. Dajcie koniecznie znać, czy tego typu odcinki chcecie, żeby się pojawiały.
As the Tempest Golem and the Shard are destroyed, a soothing breeze breathes new life into the land.
Może jakieś taktyki na pozostałe bossiki. Myślę, że na pewno coś tutaj będziemy w stanie wymyślić. Jakieś specjalne buildy. Może coś tego typu pomyślimy. No ale w takim skrócie też myślę, że to będzie dosyć ciekawe. Jeżeli chodzi o ekwipunek, tutaj, o i właśnie artefakcik nam dropił. Jeżeli chodzi o ekwipunek, to standardowo karwasze wojownika z trafieniem krytycznym, wirowaniem, promienistym ciosem. Jeżeli chodzi o armor, mamy 3 horror, skowyt agonii, miksturowa bariera, która jest bardzo, bardzo OP i dodatkowa ochrona, bo plus 15% nie zaszkodzi mieć i być po prostu bezpieczniejszym w tej sytuacji. Oczywiście łuczek też z przekaźnikiem dusz, tylko i wyłącznie dlatego posiadam ten łuk. I tyle. No, ja jestem mega zachwycony tym bossem. Dajcie znać w komentarzach, Co wy o tym myślicie? Czy to wam urozmaiciło grę, czy po prostu myślicie, że to kolejny mech, niepotrzebne utrudnienie? Ciekaw jestem waszej opinii oczywiście. Dzięki za wszystkie lajki, komentarze oczywiście i subskrypcje. Dzięki wielkie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie siemanko, hej!